Siemanko, dzisiaj mamy taki rowerek Scott Reflex trzydzieści. Właściciel zdecydował się na odbudowę roweru. Będzie jeździć. Amortyzator RockShox J dwa. Wczoraj zrobiłem luzy na przednim kole, wyczyszczone i nasmarowane łożyska. Nie działa tam blokada. Tutaj trzeba będzie odmalować trochę, żeby to ręce i nogi miało. Korba Alivio, model M czterysta dziesięć. Zębatki, jak widać, już swoje lata świetności mają za sobą. Z tyłu mamy przerzutkę Deorkę. Jest to prawdopodobnie pięćset jedenaście model. No, kółeczka już bidne. Zęby mają wyjechane, także kółeczka zmienimy. Pancerz umarł. Linki umarły. Wszystko pozacierane. Rower stał pięć lat ponoć. Przerzutka w ogóle nie chodzi, zatarta. Nie wiem, czy da się uratować, czy coś z tego będzie, czy dajemy nową. Oponki do wymiany. Dętka z tyłu do wymiany. Wczoraj pompowałem. Pedały też zmienimy, bo już tam brzydkie, obskurne i huczą. Siodło też już antyczne. Spróbujemy poszukać jakieś nowe. Znaczy nowe, albo używane w dobrym stanie jakiegoś. Może się uda Scotta dostać. Dobra, plan na dziś dzień jest taki, żeby porozbierać ile się da. Ładnie tą ramę wyczyścić, umyć, przelecieć pastą, żeby ładnie wyglądała. I będziemy rozbierać wszystko. Mamy koło. Może odstawimy. Będziemy ciachać.
Czekaj, jakiś pojemnik sobie muszę wziąć. Hurra! Nie będzie jeżdżenia. Cyk. Oj, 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 to potrzebne będzie. <clears throat> Odkręcimy sobie zacisk. Wszystkie linki i pancerze tak też do wymiany, także. O, co tu się stanęło? Chyba trzeba ciąć. Pamiętacie skubacz z poprzedniego filmu? Jeszcze działa. Zobaczymy, czy to starczy. Dobra, dało radę. Czekaj, tutaj mamy przejść trzeba w tą stronę.
Łańcuch odkładamy. No tu panie to chyba zatarte jest. Nie, w sumie. Czekaj. Coś tu za ciasno chodzi. Tak, zatarte. Czyli ta przerzutka nie będzie chodzić. Trzeba to wszystko rozbierać, uruchamiać. Zobaczcie. Tutaj jak mamy tą sprężynę powrotną, jeżeli tutaj pomiędzy ogniwami będzie dużo piachu, to ta sprężyna nie będzie się składać do tego momentu, tylko zatrzyma się tak. Jeżeli będzie mnóstwo piachu. A to jest mój amatorski przyrząd do pomiary haka przerzutki. Kręcamy go. Czekaj. A to robimy tak. Cofamy sobie. Kręcamy go w miejsce przerzutki. Dojeżdżamy do... I teraz patrzymy. Tutaj powinno do, dolegać do tej krawędzi. Jeżeli oś, wszystkie cztery osie by były równe, to powinno tutaj dolegać. I tutaj możemy zobaczyć, jak hak przerzutki jest krzywy. Czyli jest duże prawdopodobieństwo, że gdzieś dostało. Przerzutka kiedyś dostała strzała, czy rower był rzucany. I to wszystko ma znaczenie. Dobra, możemy ściągać koło. W ogóle to, ten szybko zamykacz powinien być z drugiej strony, bo tutaj nie ma miejsca za bardzo, tym bardziej jeszcze jak przerzutka przyjdzie, to już w ogóle. Dobra, te koło do przeglądu później. Na razie sobie rozbieramy. Kręcimy hamulec. W sumie to zacisk. Dzisiaj jest bardzo duszno. Teraz na chwilę słońce zaszło. Można oddychać.
Tu jest taki blokujący uchwyt z ząbkami, żeby się niby nie odkręciło, ale dla mnie to jest pic na wodę. Dobra, odkładamy. Kręcimy też tego dziada. O kuźwa. Jedna. Dobra, tutaj trzeba co innego wziąć. Idę po grzechotkę. Mamy grzechotkę z Biedry. Uuu. Dobra, odkładamy. Skończyła się pamięć na telefonie. Trzeba się na kartę przełączyć. Oj. Dobra, to mamy. Tu później założymy oryginalne takie uchwyty. No co? Ściągamy teraz mechanizm. Teraz, teraz. Chudo! Co ty panie, trzeba po cięższy sprzęt iść. Dobra, mamy już sprzęcior. I właśnie, a propos popuszczania. Nie popuszczamy w ten sposób, bo jeżeli nam śruba strzeli czy coś, to palce automatycznie idą, mogą się uszkodzić, w najgorszym wypadku połamać. Tego staramy się w ten sposób pchać, żeby sobie nie uszkodzić nic. Dobra, już możemy wziąć tego imbusika. Imbusy oczywiście do roweru najlepsze, które trzymają w wymiar, nie obślizgną się. Dobra, tu mamy raz.
Zaczęło troszkę nam kropić. Mam taki ściągacz z marketu. Nie ten, przepraszam. To jest ściągacz z marketu do korb na kwadrat. Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Cofamy do końca. Wkręcamy. Też do końca. Nie za mocno, bo tu nie trzeba. I tutaj ta sama sytuacja. Też nie kręcimy w ten sposób. Nie kręcimy w ten sposób. Jak nam się obślizgnie, to palce połamane. Czekaj, troszkę oddalę. No tutaj akurat idzie łatwo. To jeszcze żyłka jakaś. Ta, żyłka chyba. Ale dziwny suport. Przed odkręceniem suportu czyścimy tam w środku ile się da, żeby klucz nam wszedł jak najpewniej, jak najgłębiej. No, coś mi tu śmierdzi. Że ja chyba nie będę miał takiego klucza. <laughs> Dobra, tutaj zrobiłem taki prowizoryczny uchwyt do klucza, żeby mi się nie objechał. No i dobra. Jakoś to poszło. Mhm. Niby pada, niby kropi, niby nie. Kurczę.
Shimano B B U N dwadzieścia sześć sto trzynaście. Myślicie, czy tu strzelało? Mogło tu strzelać. Jeżeli tamta nakrętka byłaby metalowa, to mogło tu strzelać. No co, obraca się płynnie, wyczyścimy i składamy z powrotem. Zobaczcie, ile tu piachu, błota. Może się uda uruchomić. Też prawdopodobnie przerzutka jest krzywa. Prawdopodobnie. Ale niekoniecznie. Kierownicę mam zdjętą, coraz mocniej pada. <laughs> Dobrze, że ja już kończę. I teraz co zrobić? No tu jest taki stożkowy pierścień. I to powinno nam zejść, ale... I elegancko. No i fajnie. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za uwagę. Zostaw łapkę w górę, zostaw suba. Cześć!